Sportowe tradycje, pasja i lokalna duma. Tak w skrócie można opisać sto dwadzieścia pięć lat istnienia klubu sportowego L Z S Victoria Łany. Jubileusz świętowano z rozmachem.
Pierwsze kolarstwo było, później jakiś baseball niby był, potem, no i potem się zaczęła piłka nożna już tak przed wojną i potem po wojnie już powolutku, powolutku wszystko się rozwijało w Łanach.
Przez te lata no, dużo się zmieniało, bo graliśmy, można powiedzieć, w różnych klasach. Jak objąłem jako prezes, no, była drużyna w B-klasie. Tutaj, jeżeli chodzi, można powiedzieć, o budynek, o boisko, no trzeba było naprawdę dużo pracy do dnia dzisiejszego włożyć. I głównieśmy to robili, można powiedzieć, społecznie. Materiały, wiadomo, zawsze Urząd Gminy, tam można powiedzieć, trzeba było pozyskać, a jeżeli chodzi o pracę, już tośmy wykonywali czynie społecznie.
Victoria Łany to więcej niż klub. To wspólnota, która przez pokolenia budowała sportowego ducha.
Żeśmy zrezygnowali z tych klubu juniorów i do klubu seniorów żeśmy zaadoptowali i to się bardzo dobrze przyjęło i do dzisiejszego dnia mamy tych wychowanków, którzy działają w tym klubie.
Z okazji jubileuszu przygotowano wiele atrakcji oraz zmagań na płycie boiska.
Organizujemy turniej jakby dla trzech kategorii wiekowych. Dwa pierwsze turnieje są turnieje dziecięce dla żaków i dla orlików. Natomiast później, gdy zakończy się turniej dziecięcy, organizujemy turniej e, dla seniorów.
Klub łączy całe rodziny, a od pół roku również najmłodszych mieszkańców.
Widzi pan, tu już rośnie następny wnuk. Przyszłość Wiktorii Łany.
Jest pan dumny z wnuka?
Ja tu ich mam trzech ubranych. Bliźniacy i Olaf. Bardzo, bardzo dumny.
Choć czasy się zmieniają, Victoria Łany nadal kształtuje sportowe postawy wśród młodzieży i jednoczy lokalną społeczność. Jubileusz był nie tylko okazją do świętowania, ale i podziękowania wszystkim, którzy tworzą piękną historię.